Panie prezydencie, czy jest pan pasjonatem futbolu?
Tak, jestem pasjonatem i kibicem.
A proszę powiedzieć, jakim wynikiem zakończy się mecz Polska-Czechy?
Mecz ten zakończy się zwycięstwem Polaków. Już nie chciałbym mówić, w jakim składzie Polacy powinni grać, bo trener Smuda się bardzo denerwuje i szczególnie jeżeli media informują, że powinien grać Grosicki czy na przykład Dudka, to oni nie będą grać, bo yy, trener działa tak troszkę impulsywnie. Natomiast no, nie pozostaje nam nic innego jak wygrać. dwadzieścia lat nie mieliśmy takiej szansy. Wierzę, że wygramy różnicą dwóch bramek. No trudno powiedzieć, czy pięć trzy, czy dwa zero, natomiast różnicą dwóch bramek powinniśmy wygrać.
Obstawiam, że dwa zero. Patrząc po ostatnim meczu Polska-Rosja, to nadzieje myślę, że we wszystkich sercach wzrosły, więc stawiam na naszą drużynę.
Miażdżące zwycięstwo Polski, co najmniej dwubramkowe. Ja dzisiaj rano wstawałem, poszedłem do pokoju syna zobaczyć, czy jest przykryty. Synek ma y, krecika, taką pluszową zabawkę y, z czeskiej bajki. Krecik płakał. Krecik już wie, że Czesi przegrają. My się przekonamy o tym w sobotę, co najmniej dwu, dwubramkowa, co najmniej dwubramkowa przewaga.
No ja uważam, że jeden zero dla Polaków oczywiście.
jeden zero dla Czechów.
jeden jeden.
Mam nadzieję, że wygramy i w to głęboko wierzę. No przynajmniej dwa jeden.
Serce podpowiada, że powinno być dwa zero dla nas. Rozum podpowiada, że będzie chyba remis.
Typuję dwa jeden dla naszej reprezentacji oczywiście.
A jak ocenia pan szanse Polaków?
No jeżeli wyjdziemy z grupy, no to później już właściwie loteria, tak? Bo nie będziemy wiedzieli zupełnie, z kim będzie nam się, przyjdzie nam się zmierzać. No, serce podpowiada, że dobrze by było, żeby chociaż gdzieś tak do, do, do ćwierćfinałów dobrnąć.
Wyjście z grupy, no to tak jak powiedziałem, no powinniśmy mieć już zapewnione. Natomiast myślę, że udzieli się piłkarzom ten entuzjazm Polaków nie tylko na, na meczach, nie tylko na trybunach, ale i w całej Polsce.
Z grupy na pewno wychodzimy, dalej zobaczymy. Czy dotrzemy do, do finału, no bardzo bym chciał.
Po ostatnich meczach mają bardzo duże szanse, żeby wyjść z grupy, ale musimy wygrać z Czechami.
Z grupy wyjdziemy, ale dalej to cienko widzę.
Mogą być duże, mogą być małe, różnie grają.
Drużyna się rozkręca i z każdym meczem będzie coraz lepiej.
No wyjście z grupy, owszem tak, no i chyba na tym się zakończy.
Skończymy, myślę, w ćwierćfinale jednak.
A jaki jest pana typ na finał?
Nie, jeszcze do tego nie, jeszcze do tego nie doszedłem, aczkolwiek myślę, że w półfinale, czyli o medal Polska zagra.
Stawiam jednak chyba tak jak większość na Hiszpanię, która zawsze reprezentuje bardzo otwarty futbol, precyzyjny, no i przy okazji piękny.
Bardzo liczę, że, że będzie to Polska, natomiast no, zwyczajowo Niemcy, może Hiszpania, może Portugalia.
Niemcy i Hiszpania.
Niemcy, Hiszpania?
Finał Mistrzostw Europy. Niemcy, Hiszpania.
Wydaje mi się, że na pewno w finale będą Niemcy, a kto z nimi zagra, to się dopiero okaże.
Niemcy, Hiszpania typuję.
Podejrzewam, że Niemcy z Włochami, ewentualnie z Hiszpanią.